Dzień dobry, Dorota Munio, Ten Leasing.
Dzień dobry, Jerzy Kosakowski, firma Bez Problemu, spółka z o.o. Jesteśmy kancelarią finansowo-biznesową. Dziś chciałem porozmawiać na temat, którym zajmujemy się na co dzień, czyli jak szybko i bezpiecznie rozwijać swoją firmę w oparciu o finansowanie zewnętrzne. Dorota, powiedz, jeżeli obsługujesz na co dzień ludzi pod kątem finansowania, jak na przykład leasing czy kredyt, to co słyszysz najczęściej od klienta, który zgłasza się do Ciebie, na przykład w pierwszej rozmowie przez telefon?
Jeśli do nas dzwoni klient albo przychodzi, to zawsze prosi o ofertę, czyli o ofertę cenową, bo chce znać wysokość raty leasingowej, jaką będzie płacił co miesiąc. Ja zawsze w tej rozmowie z klientem mówię, że ofertę oczywiście przygotujemy, znajdziemy najlepsze finansowanie dla klienta na rynku, ale na końcową ofertę, czyli na końcową cenę po całej analizie leasingowej ma wpływ jeszcze, jaką firmę klient prowadzi, jak długo, jaka to kwota jest finansowania, jaki przedmiot. Więc cena, którą klient otrzyma na ofercie, czasami ulega zmianie, ponieważ bank sprawdzi firmę ubiegającą się o leasing i wychodzi, że na przykład klient w scoringach, czyli w tych wszystkich bazach bankowych nie wygląda za dobrze, bo na przykład wcześniej miał leasing, ale nie płacił terminowo, albo ma kredyt i też nie płaci terminowo.
No właśnie, ale poczekaj, ale klient zdaje sobie w ogóle z tego sprawę, czy prosząc o tą ofertę chodzi mu tylko i wyłącznie o to, żeby to było tanio, szybko, albo żeby było taniej niż do tej pory dostał gdzieś z innej informacji z banku na przykład, czy od innego pośrednika?
Nie, nie, klienci bardzo rzadko mają świadomość, co wpływa na ostateczną cenę finansowania, bo musimy pamiętać, że bank te pieniądze pożycza. I zawsze patrzy na to, że jeśli przedmiot, na przykład samochód, jest łatwo zbywalny, to ta cena pieniądza jest dużo tańsza. Jeśli jest to maszyna o wartości miliona złotych, no to ta cena jest też również inna. A jeszcze, i to jest najważniejsze, tak naprawdę klient, klient, jeszcze raz klient, czyli jak prowadzi firmę, jaka to jest forma prawna, czy to jest jednoosobowa działalność gospodarcza, czy to jest spółka, jak długo ją prowadzi, czy wcześniej już miał finansowanie, bo to jest bardzo ważna informacja dla banku czy firmy leasingowej. Jeśli klient wcześniej miał leasing lub kredyt i spłacał go terminowo, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że będzie tak robił w dalszym ciągu, bo ma taką naturę w sobie, czyli systematycznie Na czas płaci raty.
Mhm.
Jeśli klient się opóźniał i nie było to spowodowane kłopotami finansowymi, to bank zawsze sobie zastanawia, kurczę, może ten klient nie do końca jest taki poukładany, tak? Bo to jest też ważne.
No co ty opowiadasz? To znaczy banki zastanawiają się nad tym, jak klient będzie regularnie spłacał czy nieregularnie spłacał to finansowanie. To przecież jak ja rozmawiam często z tymi klientami, to oni mają takie podejście, że leasing się należy. To znaczy jak się pójdzie do tego leasingu, to to jest tylko kwestia doboru taniości tej oferty, czyli właściwie gdzie taniej, to tam już trzeba brać i na pewno jak dostaniemy 3, 4, 5 ofert leasingowych, to szybko będziemy w stanie podjąć decyzję, bo to jest proste, tak?
Mhm.
Czyli leasing jakby jest prostszy niż kredyt, więc szybciej go możemy zrobić i tyle. I klienci mają takie nastawienie, że tu nie ma żadnego problemu jakby, tak? Że to jest taka prosta, bardzo szybka, łatwa rzecz.
Kiedyś tak było, ale bazy, cały rynek się bardzo mocno zmienił w 2018 roku, ponieważ ma coraz więcej tych informacji o kliencie. Proszę, musimy też o tym pamiętać, że rynek się bardzo mocno konsoliduje. Czyli kiedyś tych firm leasingowych było 20 na przykład na rynku, w tej chwili jest 11.
Mhm.
I to powoduje, że też jest dużo trudniej uzyskać finansowanie. Jeśli z daną firmą leasingową kiedyś współpracowaliśmy, a spóźnialiśmy się albo wypowiedziała nam umowę, szanse na otrzymanie leasingu są na poziomie 0%.